Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w drugim odcinku Metody na Angola, a dzisiejszy temat to angielski alfabet. Mam nadzieję, że po tej lekcji każdy z Was będzie umiał literować angielskie wyrazy, jak również będziecie w stanie wychwycić pojedyncze dźwięki. Dlaczego jest to takie ważne? Musicie pamiętać, że w języku angielskim pisownia, czyli spelling, rzadko kiedy jest równoznaczna z wymową, czyli pronunciation. Z reguły jedną literkę możemy przeczytać na kilka sposobów, w zależności od wyrazu. Oczywiście pojedyncze literki mają stałą wymowę i dlatego też powinniśmy poznać je najlepiej na początku naszej przygody z nauką języka angielskiego. Może zdarzyło Wam się zauważyć, oglądając amerykańskie filmy, tak zwane spelling bees, czyli konkursy polegające na literowaniu wyrazów. Jest to bardzo długa i myślę bardzo fajna, godna naśladowania amerykańska tradycja. U nas w Polsce takim odpowiednikiem mogą być choćby dyktanda. Jednak w Ameryce sprawa jest o wiele bardziej prestiżowa. Najlepsi z najlepszych po przejściu kilku etapów i po pokonaniu kilkuset czy kilkunastu tysięcy przeciwników otrzymują bardzo prestiżowe nagrody, tak jak stypendia czy indeks do koledżu. A finały są transmitowane przez tamtejszą telewizję. Tak, tak. Może y, brzmi to dziwnie, ale tak naprawdę jest. Kolejna ważna sprawa y, to wpływ języka angielskiego na nasz język. Y, jest bardzo dużo wyrazów, które wchodzą do powszechnego użycia, y, ale głównie dotyczą tak zwanego cyber language, czyli języka stosowanego w sieci, czyli choćby w internecie lub wysyłając es em esy. Dajmy tutaj na przykład znienawidzone przeze mnie LOL, czyli angielskie Laughing Out Loud, czy skróty typu for you, czyli dla ciebie, lub great, pisane przez duże G i cyferkę osiem. Tak, cyferki też bardzo często pojawiają się w tych skrótowcach. W Polsce choćby funkcjonuje ich troszkę. V I P, czyli bardzo ważna osoba. Angielska wymowa to oczywiście V I P, Very Important Person, lub choćby U F O, angielskie Unified Flying Object. Jest ich o wiele więcej. Samymi skrótami, skrótowcami zajmiemy się w przyszłości, bo jest to temat rzeka, ale niestety bez niego nie da się i bez poznania tych przynajmniej podstawowych nie da się funkcjonować we współczesnym świecie. Ale dzisiaj poznajmy dokładnie angielski alfabet. Na początku posłuchajcie uważnie wymowy pojedynczych dźwięków, czy jak wymawiamy literki od A do Z. Więc zaczynajmy. A, A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z, Z. Y, oczywiście celowo troszkę bardziej akcentowałem te literki niż y, z reguły robimy i słyszymy to w języku y, codziennym. No ale myślę, na razie lepiej zacząć pomalutku, aż dojdziemy na wyższy poziom. Jeszcze raz posłuchajcie całego alfabetu od A do Z, tylko troszkę szybciej. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ok, a teraz nauczymy. Spójrzcie jeszcze proszę, moi drodzy, na poszczególne wyrazy zaczynające się od danej litery angielskiego alfabetu. A. Apple. B. Basket. C. Chips. D. Diamond. E. Egg. F. Fire. G. Groceries. H. Home. I. Iron. J. Jug. K. Knife. L. Letter. M. Monster. N. Numbers. O. Office. P. Pot. Q. Q. R. Rainbow. S. Stone. T. Trousers. U. Umbrella. V. Vacuum cleaner.
W, wardrobe. X, X-ray. Y, yogurt. Z, zoo. <laughs> Myślę, że nie urazi Was ta tutaj aluzja. <laughs> Ok. Teraz nauczymy się, jak możecie kogoś zapytać o to, jak przeliterować dany wyraz. Często to się zdarza, kiedy nie usłyszycie dokładnie lub nie wiecie, jak go piszemy. Jak możemy zapytać że, i poprosić kogoś o pomoc w tej materii? How do you spell it? How do you spell it? Lub how can you spell it? How can you spell it? Jak możesz lub jak to po prostu literujesz. Czyli jakbyśmy zrobili taki przykład, jak można przeliterować wyraz pies. How can you spell a word dog? It's D O G. How can you spell your name? It's G R E G. How can you spell a word witch? It's W I T C H. Now, how can you spell a word book? It's B double O K. How do you spell a word meat? It's M E A T. How do you spell a word red? It's R E D. Jeszcze jeden na koniec. How can you spell a word young? It's Y O U N G. Pamiętajcie, że często jeśli występuje podwójna litera, właśnie tak jak w wyrazie book, możemy powiedzieć podwójne O, czyli double O, double A, double E i tak dalej, i tak dalej. Ok, czyli pamiętajcie o tym. Spelling. A teraz coś trudniejszego. Chciałbym, żeby każdy z Was przygotował coś do pisania. Wystarczy kawałek kartki. I teraz ja podyktuję Wam kilka wyrazów.
A waszym zadaniem będzie ułożyć literki poprawnie i wtedy powstanie określony angielski wyraz. Jesteście gotowi? Jeśli tak, to zaczynajmy. Alright then, let's start. The first word is, pierwszy wyraz to U, G, L, Y. U, G, L, Y. Powinno powstać słowo ugly, czyli brzydki. Word number two. Wyraz numer dwa. H, A, W, K. H, A, W, K. Czyli angielski wyraz hawk, oznaczający jastrzębia. Word number three. F, R, I, D, G, E. F, R, I, D, G, E. I co mamy? Ladies and gentlemen, we have a fridge. Mamy tutaj lodówkę. Mam nadzieję, że zgłodnieliście już po tym intensywnym wysiłku. <laughs> But let's continue. Kontynuujmy. Word number four. R, A, D, I, O. Jeszcze raz. R, A, D, I, O. And what have we got here? We have radio, czyli polskie oczywiście radio. Ok. Word number five. C, H, I, L, I. Now faster. C, H, I, L, I. Chili. Word number six. Y, A, W, N. Y, A, W, N. Co tu mamy? Yawn. Przepraszam bardzo, I'm sorry. Czyli ziewać. Yawn. Word number seven. S, P, A, C, E. Teraz szybciej. S, P, A, C, E. Czyli mamy space, wyraz oznaczający kosmos lub przestrzeń, choćby w waszym pokoju. My room has got a lot of space. W moim pokoju mam dużo miejsca. Ok, word number eight. A short one, będzie króciutki. B, double E. B, double E. Czyli mamy pszczołę. B. Word number nine. T, R, U, C, K. T, R, U, C, K. Truck, czyli ciężarówka. And the last final word for today, ostatni wyraz na dzisiaj. Please focus, proszę o koncentrację. P, H, O, N, E. P, H, O, N, E. Czy oczywiście, myślę, to co każdy z Was posiada, niektórzy pewnie w liczbie mnogiej, zwłaszcza dziewczyny. Phone. Tak, telefon. Phone. Często skracamy właśnie, nie mówi się telefon, tylko mówimy phone. Ok. Także to myślę byłoby na tyle. Oczywiście jestem przekonany, że nie sposób tylko raz słuchając tej lekcji opanować tą sztukę literowania w stu procentach, ale możecie to poćwiczyć w każdym momencie. Wystarczy tworzyć jakąkolwiek książkę do angielskiego lub jakąkolwiek stronę w internecie i poćwiczyć na przypadkowych pierwszych z brzegu wyrazach. Jeśli będziecie, dziękuję bardzo za y, uwagę i mam nadzieję za Wasz współudział. Y, apeluję także o to, abyście zaczęli umieszczać komentarze pod moimi filmikami. Y, bardzo jestem ciekaw Waszej reakcji i czy podoba Wam się ten sposób prowadzenia tego kursu. Oczywiście możecie uczyć się w każdej chwili, to zależy od Was, ale pamiętajcie, że zawsze na końcu jest tak zwany practice time, czyli jest chwila dla Was, kiedy ja daję Wam chwilkę czasu i ćwiczymy, utrwalamy to, czego nauczyliśmy się w danej lekcji. Myślę, jest to bardzo fajna rzecz. Proszę również o dzielenie się tym filmikiem z, z Waszymi znajomymi. Przekażcie waszym znajomym lub rodzinie, że coś takiego w internecie ma miejsce. Apeluję również o subskrybowanie mojego kanału, odwiedzenie fanpage'a na Facebooku, Metoda na Angola, ale przede wszystkim czekam na wasz feedback, czyli wasze reakcje. Czy podoba wam się tego typu zabawa z językiem angielskim i nauka? Jakie macie pomysły, co chcielibyście, żeby się pojawiło? Oczywiście temat język angielski jest to temat rzeka. Do wszystkiego dojdziemy, ale pomału. Także dziękuję bardzo raz jeszcze. Mówił English Freak kropka P L. Liczę na Was. Trzymam za Was kciuki. Dziękuję bardzo i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!